W dzisiejszym odcinku Bloonsów odpowiemy sobie na pytanie, jak daleko dojdą wszystkie paragony ulepszone na setny poziom. Tak, to będzie bardzo długi odcinek dla mnie do nagrania, dlatego usiądźcie wygodnie i zostawcie jakąś łapkę w górę i możecie napisać w komentarzu, jak myślicie, do której rundy dojdą. Ja też yy, myślę, że to będzie runda czterysta dwudziesta pierwsza, po prostu. Ja, jakoś tak czuję, że to będzie to. Od razu lecimy i chyba pójdę, nie no muszę iść pod górny tier, bo chciałem powiedzieć, chyba pójdę sobie pod dolny tier farmy, ale nie, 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 potrzebujemy tutaj dużo, bardzo dużo generowania kasy i fajne jest to, że nieważne jaką małpkę ja sobie tutaj postawię, to i tak każda małpka się tutaj przyda, ponieważ y, będę musiał postawić naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo tych małpek. Zacznijmy na przykład sobie od pirata. Potrzebujemy trzech piratów, żeby zrobić paragon pirata. I e, właśnie, każdy z tych paragonów będę później mógł ulepszyć. W tym sensie weźmiemy sobie na przykład paragon na pierwszym poziomie i jak będę dokładał kasę, no to ten paragon będzie coraz potężniejszy. I tutaj od razu sobie wezmę tego kupca i wezmę gorący strzał i e, no trzeba będzie po prostu przysiąść nad farmami, bo im szybciej to zrobię, tym po prostu będzie lepiej. Czy mamy jakiegoś farmera? Oczywiście, że tak, jakiś farmer tutaj pojedynczy jest. Kupimy sobie ich troszkę, bo e, na, na pewno będę ich potrzebował bardzo, ale to bardzo dużo. I trzy tysiące dwieście czterdzieści potrzebuję na pierwszą farmę bananów, żeby mieć na trzeci tier, chciałem powiedzieć z jakiegoś powodu na czwarty, a wy jeżeli e, chcecie coś kupić w Bloonsach w sklepie, to pamiętajcie proszę o kodzie flothar. Dziękuję bardzo za wszelkie wsparcie. I jeszcze w tym roku mamy dostać aktualizację z nowym Paragonem do Ice Monkey i z nowym płatnym D L C, które właśnie od jakiegoś czasu jest tam teasowane i zapowiadane właśnie przez twórców, ale nic jeszcze tak naprawdę nie wiadomo, więc wstrzymajmy się z, na oficjalną zapowiedź. W sumie zastanawiam się nad kolejnymi sposobami na farmienie kasy, no i na pewno musi się pojawić tutaj inżynier, tak? E, mamy już pirata, mamy inżyniera, a wezmę sobie ten czwarty tier i tutaj e, zaczęły już powstawać farmy, ponieważ okazuje się, że w tym miejscu te farmy są tragiczne, e, więc weźmiemy sobie, chociaż nie, no ja powinienem jeszcze wioskę na przykład tutaj postawić, nawet te trzy farmy, żeby wciągnąć, to jest zawsze coś i nie wiem, czy jeszcze, no nie, nie będę tego mógł upchnąć, jejku, jak ja nie lubię tej mapy, to nawet nie macie pojęcia, w tym sensie nie lubię jej dlatego, że jest e, jakby trudna czy coś takiego, tylko że za każdym razem mam te same problemy, jeżeli chodzi o y, stawianie farm tutaj, dlatego wezmę sobie, wciągnę po prostu te farmy, pyk, Małpiopolis od razu, no, no, nie, nie ma co się po prostu tutaj zastanawiać i postawimy trzy farmy, dobra, jedną sobie taką zrobimy pod górny tier, e, farmer będzie ładnie tutaj zbierał i chyba wezmę od razu tak, dwudziesta siódma runda, tak to wygląda tutaj, tak, takie są realia, jak wstawiasz wszystko pod farmę, że lada moment będę miał centralę bananów, ale no dobrze wiecie, że ja potrzebuję tutaj e, olbrzymiej kasy, jeżeli chcę rzeczywiście każdego, e, każdy paragon ulepszyć sobie na e, wyższy poziom, więc no trzeba to zrobić. Pułapka X X L też musi być, <laughs> bo bez tego, bez tego będzie ciężko. Małpie biuro wywiadu, pięknie.
Imperium handlowe, od razu sobie postawimy piąty tier. Tutaj też sobie weźmiemy tą placówkę bananów. Jeszcze, o, kolejną sobie postawimy tutaj i postawię od razu kolejnego inżyniera, bo jeżeli mamy to min-maxować wszystko rzeczywiście, no to musi się pojawić ultra wzmacniacz. Jak widzicie, mam takie timery. One są z takiego moda, który właśnie dodaje tego typu rzeczy takie użyteczne. Na przykład zobaczcie, mamy skróty klawiszowe. Jeżeli sobie na przykład klikniesz na ulepszenie, no to na drugim monitorze otwiera mi się strona do Wikipedii, gdzie mam opisane dane ulepszenie, jak ono działa i tak dalej. Więc takie rzeczy, no powiedzmy, bardzo, bardzo y, przydatne. I właśnie ten timer, który mamy tutaj, też jest y, kolejną rzeczą. Na razie inżynier trzy i pół tysiąca, tylko stary, to jest naprawdę mało. No potrzebujemy więcej y, farm bananów. A czekaj, czemu ja postawiłem tutaj piąty tier? A, dobra, nie, nie, niech będzie. Y, teraz weźmiemy sobie tu, tu, ulepsz. Chociaż nie, kurde, co ja robię? To jest taki trolling <laughs> z mojej strony. Ja przepraszam, ja nie wiem, co się dzieje. Nie grałem dwa dni w Bloonsy i od razu e, popełniam jeszcze większe błędy niż e, normalnie. Mam w ogóle farmę. Powinienem tą farmę postawić na przykład tutaj dookoła tego farmy, ale to, to już e, abstrahując od tego. Ale mam farmę, która automatycznie mi e, zbiera banany i e, postawiłem wokół inne farmy, które automatycznie zbierają banany. Tak, to, to był e, przejaw mojego geniuszu. O, dobra, jeszcze więcej farm trzeba. Musi być cała mapa zaspamowana, bo ja później będę narzekał na to, że ojejku, nie ma kasy tutaj i, i jest problem. Nie, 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 nie. Nie może, w tym odcinku nie może tak być. I pierwszą farmę mamy już ulepszoną dziesięć razy, teraz e, lecimy po prostu sobie z tą wioską i mógłbym już postawić pierwszy paragon, ale wiecie, jaki jest problem? Już wam tłumaczę. Problem jest taki, że no, ta małpka inżynier wygenerowała mi sto sześćdziesiąt pięć tysięcy kasy, więc jeżeli wezmę na przykład, ulepszę sobie tego małpie, małpi mistrz tutaj, no to okaże się, że jednak y, po prostu zaczną balony być zbijane i tej kasy nie będę mógł tak generować dużo, więc powoli sobie po prostu rozplanowuję tutaj wszystko, gdzie ma y, stać jaki paragon, żeby to y, miało sens, na przykład tutaj w tym miejscu, albo tutaj sobie ten samolot zrobię. Tak naprawdę to nie ma znaczenia, gdzie ten samolot będzie. E, tutaj pirat będzie oczywiście na środku, maga damy sobie, nie wiem, wydaje mi się, że też w tym miejscu. Ninja musi być na początku, to może gdzieś tutaj na przykład ninja, dobra, nie, niech będzie. I wiecie, resztę małpek sobie gdzieś tam porozstawiam po rogach i poulepszam sobie piąte tiery. Co my mamy tutaj jeszcze, co nam się przyda? O, Spike Factory. Spike Factory na początku, może gdzieś na... Dobra, tutaj będzie na przykład Paragon Spike Factory. Inżyniera damy, hmm, no właśnie, może też gdzieś tutaj w tym miejscu, albo tutaj inżyniera, albo tu, dobra, niech będzie inżynier. Wiadomo, to miejsce pewnie można zawsze znaleźć lepsze. O właśnie, i najnowsza rzecz, i w sumie dlatego powstaje ten odcinek, Bomb Shooter Paragon, tak, ten gościu też tutaj będzie i on ma bardzo wolny ten strzał, więc może, jeżeli masz wolny strzał, to stary, tu, tutaj w tym miejscu będziesz sobie stał. I boomerang e, musi być na początku, no bo on jest mocny. Czekaj, czy został mi jeszcze... A, łódź, łódź podwodna. O nie, nie mam gdzie postawić <laughs> łodzi podwodnej.
Z tym, z tym będzie problem. Tak, przed chwilą sprawdziłem, czy helikopter dostał paragon, bo zapomniałem. No to jest, ni-, niestety tak to, <laughs> tak to tutaj wygląda. Cyk, cyk. Czekaj, czy został mi jeszcze jakiś paragon do postawienia? To nie, to nie. Bomb shooter mamy, tack shooter mamy, to też. E, Tu nie ma, nie ma. Łódź podwodna, no to właśnie sobie przypomniałem o tym. Samolot jest. Mortar, mag jest, super małpka, ninja jest, alchemik, druid, małpia syrenka, banany, spike factory, wioska, inżynier. Ty, mamy wszystko tak naprawdę. To teraz co? No, poczekajmy jeszcze chwilę, zanim zaczniemy po prostu kupować te paragony. Dobra, pięć milionów kasy jest wystarczające, także niech powstanie on. Dobra, i oczywiście ulepszymy go. O, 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 widzicie, trzeba, właśnie dlatego mam to utilities wgrane, żeby wiedzieć, ile kasy mam zainwestować, żeby paragon był na setnym poziomie. Także proszę bardzo, pierwszy paragon jest, od razu zrobiło się miejsce, także pójdziemy sobie z, no, z bumerangiem, chociaż ninja też by był całkiem spoko, ale właśnie ja w ogóle nie ulepszam. Ja też zdaję sobie z tego sprawę, że lepiej byłoby, gdybym na przykład spamował daną małpką i ulepszał ją, bo wtedy łatwiej osiągnąć ten setny poziom, ale przez to mam te farmy i przez to liczę na to, że po prostu w czasie, gdy będę sobie farmił na kolejne ulepszenia... Ojejku, czekaj, bo ja mogę postawić dwa paragony tylko. <laughs> I nie mam kasy. O nie, jednak, <laughs> jednak będzie potrzebne więcej farm. Albo nie wiem, więcej sposobów na generowanie tutaj. I ile to masz? trzydzieści trzy tysiące. Chociaż trzeba pamiętać o tym, że te dwa paragony, wiecie, one też będą działały w ten sposób, że będą powodowały, że ja do, dojdę do dalszej rundy, więc i tak kasę przy okazji sobie wygenerujemy nową. Dobra, zróbmy teraz miejsce na łódź podwodną i w tym celu weźmiemy, boom, postawimy, o, ale to będzie wciągało, czekaj, no właśnie, bo on też przecież za wciąganie tych balonów będzie dostawał kasę, więc w sumie dobrze zrobiłem, że to postawiłem. Teraz łódź podwodna, eh, no chociaż jedna, kurde, o jest, dobra, jedna się zmieściła tutaj, resztę postawimy sobie na tych basenikach, eh, no w sumie tylko na chwilę tego, tych basenów potrzebuję, w sumie nawet jednego basenu e, tak naprawdę, także od razu przejdziemy i czekajcie, bo on nie jest nawet ulepszony, <laughs> o nie, nie jest ulepszony na maksa, boom, siedemdziesiąty trzeci poziom dopiero, no chwilę jeszcze będziemy musieli poczekać, weźmiemy sobie to już postawimy i pierwszy, piąty tier, drugi, piąty tier i trzeci, piąty tier. Mówię, lepiej byłoby e, na pewno, gdybym postawił te wszystkie piąte tiery i żeby one tam powoli się nabijał e, exp na nich, ale no już e, za późno po prostu na zmianę tutaj, więc e, spróbujemy to zrobić w ten sposób. No i trochę rund minęło, jak widzicie, pirat jest już na setnym poziomie, a na łódź podwodną powoli pracujemy i nawet udało się to teraz wbić. Kolejnym paragonem, który będę chciał postawić, jest chyba inżynier mimo wszystko, tylko zastanawiam się, czy to miejsce na samym początku jest dla niego odpowiednie, a nie, przepraszam, inżynier miał być tutaj. Także lecimy. Wieżyczki, <laughs> nie, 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 nie chcę tego, ujemnego paragonu, je, znaczy ujemnego poziomu paragonu. Jeszcze nie teraz i nie wiem, jakiś boost właśnie, przecież on jeszcze będzie boostował przy okazji te, ale może będzie generował kasę, nie, nie wiem, czy powinienem to robić. Mamy na razie dwudziesty ósmy poziom paragonu, właśnie, bo tu jest taka ściąga, no bo wiadomo, ten gościu do, dość dużo wbił, także dobrze sobie radzi. Nie, jednak z inżynierem jeszcze mm, po prostu chwilę poczekam, wezmę jeszcze parę razy, ulepszę tutaj jakieś te y, małpki i dopiero przejdziemy dalej. I kolejny setny paragon wbity, tym razem je padło na ninja, tak jak mówiłem, poczekamy jeszcze z inżynierem, także ninja, no też powinien sobie dobrze radzić. Bombshootera zostawimy na koniec, tak postanowiłem. A właśnie, czekaj, czy ja mam w ogóle miejsce na bombshootera? Yy, bo <laughs> nawet nie zwróciłem uwagi na niego. Nie no, gdzieś musi on być, kurde. Może, nie, chwila, on miał być tutaj, o właśnie, w tym miejscu. Także bombshooterze siedemdziesiąt dziewięć balonów zbił, także to, no, wiecie, to jest całkiem dobry wynik, nie? No i muszę pamiętać o tym, żeby używać cały czas tych wszystkich umiejętności. Kolejny paragon, e, tu, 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 tu. Może samolot? Dobra, będziemy mieli przynajmniej z głowy ten samolot, bo on robi tutaj niezły syf. Także to i jeszcze jeden. W, w ogóle zapomniałem o tack shooterze. Jejku, tack shooter. Y, spokojnie, z, za chwilę do ciebie ten przejdę. Dwunasty poziom. Mm, ale stopniowo będziemy go ten... Będziemy go ulepszali, przynajmniej mam nadzieję, że nie braknie mi kasy. I w ogóle mamy sto czterdziestą rundę, tak, setnej wam nie pokazywałem, bo to nie, nie, nie było sensu, jak widzicie sto czterdzieści też nie stanowi problemu, problem stanowią lagi. Nie wiem, czy będą lagi, czy nie. O właśnie, i to sobie też od razu ulepszymy. I pyk, weźmiemy go tutaj, bo szybciej będzie wymaksować ten paragon, niż uzbierać kasę na setny poziom tego paragonu. A on ma, o widzicie, całkiem spoko ma zasięg, więc właśnie później wyłączę te efekty. Od razu mówię, bo nie, nie, nie wysiedzę po prostu tak cały czas, wiecie, bu, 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 na, nawalają te efekty, ale na razie niech sobie to będzie. I tak mamy różnego rodzaju umiejętności, których powinienem używać. E, jak będę o tym pamiętał, no to będę ich używał. I czas na kolejną aktualizację. Tack Shooter ma już setny poziom. Jeżeli chodzi o samolot, no to powoli, powoli nad tym pracuję. Teraz kolejne dziesięć poziomów mu wpadło, ale no trzeba poczekać. W międzyczasie postawiłem sobie czarodzieja. W sumie nie wiem dlaczego, ale jest tutaj. O, na przykład ten czarodziej tylko zbił czterdzieści osiem <laughs> balonów, co jest naprawdę bardzo małą liczbą. Ale tak, został mi mag, został bomb shooter i został inżynier, prawda? Tutaj ni- nic się jeszcze nie kryje, jakiś kolejny paragon, więc wydaje mi się, że do dwieście pięćdziesiątej, nie, dobra, do dwieście pięćdziesiątej rundy raczej to mi się nie uda, no ale co, no jedyne co mogę robić, to czekać, raczej balony się e, nie przebiją tutaj, bo to by było dziwne. Wiecie co, już włączę wam, patrzcie, skala efektów, o, <laughs> I od razu jest to wszystko bardziej przejrzyste i takie milsze dla oka. Ile ty masz ninja? W ogóle właśnie, ja nawet nie wiem, który paragon będzie miał najwięcej zbytych balonów. Dobra, bez sprawdzania, bo Teraz dopiero sobie o tym pomyślałem. Eee, pirat? No zobaczcie, jak on wciąga te balony. To musi być on. Albo inżynier, albo w sumie zwykły dart. Nie, to musi być pirat. Po prostu przez... Albo samolot. Nie, ale nie, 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 nie. Już y, postanowiłem, że to będzie pirat. Y, pod koniec odcinka się oczywiście przekonamy, y, czy miałem rację, czy nie. I no, ulepszam cały czas te farmy, nie? Jak jest jakaś tam opcja. O, jak mi się przypomni, to klikam wszystkie te ikonki, żeby był jeszcze większy syf na ekranie. Półtora miliona kolejne się uzbierało i o, widzicie, kolejne dziewięć, y, no, dziewięć rund ulepszone, także lada moment będziemy go mieli na setnym, a nie jeszcze Spike Factory. O kurczę, zapomniałem o Spike Factory. Także jeszcze więcej kasy będzie potrzebne. I uwaga, uwaga, czas na potężnego maga. Zobaczymy, do którego poziomu będę mógł go ulepszyć. siedemdziesiąty ósmy poziom. E, samolot ma już e, setny. Został nam jeszcze oczywiście Spike Factory. W sumie mógłbym go, wiecie, dam go pod ten y, środkowy tier. Zawsze jakieś tam kolce, może jeden nawet poziom uda się wbić, a to już będzie bardzo dużo. O, i wezmę jeszcze na samym początku te kolczaste miny, sto trzydzieści pięć tysięcy i na samym końcu, tutaj gdzie jest kamerka, postawimy sobie to Spike Factory. Nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę na ujemnym poziomie. O, niech sobie po prostu coś tam zbijają. Ja się na razie skupię i tak na tym magu, bo jeszcze dość dużo poziomów mamy wbitych. I jesteśmy już prawie w domu. Ty, za chwilę dwuseta runda. Dobra, to od razu wam ją <laughs> pokażę, bo ja nawet przyznam szczerze, że nie sprawdzam, jakby nie zwracam uwagi na te rundy, tylko wiecie, zwracam uwagę, o dobra, pięćset pięćdziesiąt tysięcy, o pięćset siedemdziesiąt tysięcy. Dobra, zobaczmy, o osiemdziesiąty drugi poziom. I uwaga, zobaczmy, jak sobie poradzimy z dwusetną rundą i... No, troszeczkę dalej. Ej, <laughs> czterysetna runda ze wszystkimi paragonami? Może być, chociaż dobra, trzeba pamiętać o tym, że tutaj tor jest naprawdę bardzo długi, więc nie no, będzie, będzie czterysetna runda, ale to już powoli idzie, ale dobra, mamy setny poziom, to teraz może ten Spike Factory tutaj w tym miejscu i sześćdziesiąty dziewiąty będę mógł wbić. Ty, to rzeczywiście pomogło dość mocno, a jak to wygląda właśnie z inżynierem? A, teraz on już ma sześćdziesiąty dziewiąty, także będzie spoko i zobaczmy, siedemdziesiąty pierwszy, dobra, to trzy paragony, Bomb Shooter, Spike Factory i inżynier. Dam radę, w ogóle, a, mamy dwieście trzydziestą drugą rundę, no są lagi, nie? Ale ja byłem na to przygotowany, że tak to będzie wyglądało. Ty, w ogóle przyznam wam się, od jakiegoś czasu w ogóle nie używam tych y, zdolności, znaczy tej, tych najważniejszych, które służą jakby do generowania kasy. A te pozostałe klikam, jak akurat mi się przypomni, albo po prostu się nudzę, czyli przez większość czasu. Ty, ja w ogóle farm... Czekaj, czekaj. Nie, dobra, jedna farma była <laughs> nieulepszona. Myślałem, że wszystkie farmy mam nieulepszone. osiemset tysięcy. No to dobra, to wydajmy to od razu. I siedemdziesiąty ósmy poziom. Ile to masz? pięć i pół miliona. Kurde, bym z chęcią rzucił sobie okiem na to, jak wygląda sprawa u tego pirata. Ale nie będę, nie będę sobie spoilerował, dopiero na ekranie końcowym, czyli za jakiś czas właśnie i nie używam tego gościa, chyba że będzie pokaz slajdów i nie wiem, gra będzie mi się poruszała jedną klatkę na dziesięć sekund, tak jak w przypadku, ojejku, to była chyba super małpka albo coś takiego, no bo ostatnio testowałem coś, co nie dało się po prostu tego oglądać.
Ale no, nie wydaje mi się, żeby zwykłe vanilla paragony z normalnej gry sprawiły, że gra będzie totalnie niegrywalna. Dlatego to mam tak w razie czego, ale nie planuję po prostu używać tej małpki. A dla tych, którzy może nie wiedzą, do czego ona służy, no to można sobie skipnąć rundy na przykład, nie wiem, o dziesięć, o sto albo o tysiąc. Ale to mówię, nie, nie, nie jest mi to do niczego potrzebne, także sprzedajmy to. I w międzyczasie nafarmiliśmy kolejną kasę, to, to osiemdziesiąty trzeci poziom i czekamy i ulepszamy. I chwilę mnie nie było i widzę, że balony przedzierają się coraz dalej, także czas zareagować i wydać tą kasę, którą udało mi się nazbierać podczas tej mojej nieobecności. I mamy tak, setny poziom, tutaj jeszcze, czekajcie, co zostało? A, inżynier. Stary, dobry inżynier, ale wiecie co, weźmiemy sobie pyk, ulepszymy po prostu tego bomb shootera. Że wiem, on miał zostać na sam koniec, <laughs> ale już nie zostanie. Ty, bo te balony coraz po prostu dalej się przedzierają i wydaje mi się, że bomb shooter będzie po prostu lepszym rozwiązaniem. Boom, jest. Okej, jest pięćdziesiąty szósty poziom i... Ajajaj, byłem przekonany, że już uda się po prostu zrobić setny, ale jeszcze nie teraz, sto trzynaście, sto pięćdziesiąt, no on ma, na mocny go ustawię może, chociaż kurde, cały czas mam wrażenie, że wiecie, że lada moment te balony <laughs> się przebiją, a mamy jeszcze inżyniera, no i osiem poziomów tutaj do wbicia. Ale spokojnie, na to też jestem przygotowany i ulepszymy sobie, albo bardziej postawimy techboty, tylko właśnie, ja będę potrzebował naprawdę bardzo, bardzo dużo tych techbotów. Weźmiemy sobie jednego i resztę zakupimy za małpią kasę. Uuu, zaraz mi braknie tej małpiej kasy, ale każdego weźmiemy, podłączymy po prostu pod jakąś umiejętność. Bum, tutaj już jest jeden podłączony. Gdzie jest ta ikonka? Sprzedaj? Nie. Ja teraz ciebie chcę cię połączyć z tym. I wiecie, i w ten sposób na pewno mi to trochę pomoże, no bo tak klikanie tego <laughs> cały czas, nie wiem, od kiedy jakby dowiedziałem się, że jest taka opcja, no to jak widzicie, abuzuję to jak leci, tylko żebym teraz nie zrobił błędu i każdy po prostu musi być z nich przypisany. A właśnie, tu mamy tą farmę. Dobra, za chwilę przejdziemy do tej farmy. Chociaż nie, no nie, nie potrzebuję przypisywać tej farmy do tej bota, co ja w ogóle gadam za głupoty. O, tego jeszcze sobie przypiszemy. Chociaż właśnie sobie zdałem sprawę yy, z bardzo ważnej rzeczy, że przecież te umiejętności znikają, tak? Więc nie ma opcji, że przypiszę dwa techboty do jednego tego, do jednej małpki. I tak, to sobie jeszcze klikniemy ładnie. Można jeszcze zrobić jedną rzecz w sumie, która powinna być od samego początku, czyli weźmiemy sobie obronę ojczyzny. Nie wiem, czy ona dokładnie działa na paragony. Wydaje mi się, że nie, ale wolę dmuchać na zimne. Wiecie, to jest dosłownie koszt, e, nie wiem, to paru, paru dolarów, e, więc mimo tego, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to nie działa, no to wolę po prostu to zaznaczyć. I uwaga, czas kupić ostatni paragon. Ech, weźmiemy wielki budowniczy, ziup, <laughs> siedemdziesiąty pierwszy poziom. Ajajaj, i właśnie, mm, trzeba będzie rozstawić te wszystkie wieżyczki. No raczej do czterysetnej rundy nie dojdziemy. To już niestety, mam nadzieję, że się z tym pogodziliście, ale patrząc jak te balony się coraz dalej przebijają, Ech, no to trzeba będzie się po prostu z tym pogodzić. I tak, pierwsza wieżyczka gdzieś tutaj, w tym miejscu. Chociaż właśnie, ja nie wiem, jak to działa w przypadku inżyniera. Nie, no bo on będzie dawał tego buffa na pewno. Tylko, której małpce powinienem dać buffa? To się zastanawiam nad tym. Kurde, może ninja? Dobra, ninja. Yy, ninja będę boostował. I teraz weźmiemy sobie tech bota kolejnego, w sumie już ostatniego, i przypiszemy go do ciebie i on będzie boostował tego ninja. Super. I muszę teraz, e, znaczy ostatnią rzeczą to jest rozstawienie po prostu tutaj tych wieżyczek inżyniera i obserwowanie, do jakiej rundy dojdziemy. I uwaga, oficjalnie jak to kliknę, to mamy wszystkie paragony ulepszone na setny poziom. E, gdybyście się zastanawiali, jak wygląda, e, no, jak wygląda syf na ekranie, bo tego inaczej nie można nazwać, no to e, właśnie w ten sposób. Także mam nadzieję, że wszyscy jesteście <laughs> zaspokojeni. Jejku, no nie, nie, nie da się tego. Fa- w ogóle fajnie, że dodali tą opcję już jakiś czas temu. Bo takie odcinki bez właśnie tej opcji to by była katorga do nagrywania, bo można na to popatrzeć dziesięć sekund, ale no wyobraź sobie, że na przykład ja miałbym to oglądać przez parę godzin. No to na łeb można dostać. Znaczy, to nie tak, żebym, wiecie, tutaj siedział i po prostu tak na to spoglądał, to bez przesady, ale no za każdym razem jakbym podszedł, to bu, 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 by dawało to dość mocno po oczach. Wszystkie farmy, e, albo prawie wszystkie farmy zostały już sprzedane. <laughs> Mam też problem z dostrzeżeniem wszystkich tych właśnie farm i mamy dwieście dziewięćdziesiątą trzecią rundę, e, także weźmiemy sobie teraz tak, dostępność, skala efektów wyłączona, o, Jak, jaka jest cisza od razu. No i wszystkie umiejętności są używane, wszystkie w ogóle, w ogóle wieżyczki stoją w jednym miejscu tutaj, są nastakowane. Ale dobra, no co, obserwujemy to i widzimy się na ekranie końcowym. I nie sądziłem, że tak długo to będzie trwało, ale trzysta siedemdziesiąta dziewiąta runda to jest finałowy wynik. Jak widzieliście, najlepszą małpką był tutaj... Okej, to jest łódź podwodna, już mi coś nie pasowało, ale tak, małpka pirat po prostu zdobyła najwięcej i na szybkości pokażę wam, jak wyglądały. A, Bomb Shooter cał-, całkiem średnio sobie tutaj poradził. Ninja bardzo dobrze, no niestety tak shooter też średnio. Tutaj mamy Boomeranga też średnio, Dart też średnio, Inżynier całkiem ok. Kurde, ej, to <laughs> najsilniejszym paragonem wygląda na to, że był tutaj ten, yy, jak on się nazywa? Spike Factory, no zobaczcie, dwa miliony, no i tutaj osiemset, yy, osiemset tysięcy mamy tą łódź pod wodą. Także najlepszym paragonem oficjalnie na ten moment, przynajmniej na tej mapie i w moim odcinku jest yy, Pirat, a ja wam dziękuję za uwagę. Tak, już kamerkę wyłączyłem, bo no, trwało to bardzo, bardzo długo. Był pokaz slajdów, ale już pomińmy to. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia.